Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na tag taki ciążowy. Taki tag zrobiła jakiś czas temu ladykingadejavu. I postanowiłam, że i ja zrobię taki tag. Jednak ja będę odpowiadać jakby w kontekście tego, co było, gdy byłam w ciąży. Ona, gdy wrzucała ten filmik, była w ciąży. Ja, jak wiecie, nie jestem od prawie roku. Więc, tak jak mówiłam, będę odpowiadać w kontekście tego, co było. Jest tutaj 14 pytań. Postanowiłam, że zrobię ten tag, bo są całkiem fajne pytania. I myślałam sobie, że się podzielę tymi właśnie <clears throat> przeżyciami z Wami. No to chyba możemy zaczynać.
Pierwsze pytanie.
Jak się czułaś, kiedy dowiedziałaś się, że jesteś w ciąży? Więc ja na początku, no nie ukrywam, że się wystraszyłam. Się wystraszyłam, nie wiedziałam, jak to będzie, czy sobie poradzimy, jak to właśnie dalej się potoczy, co rodzina powie i tak dalej. No ale potem oczywiście się ucieszyłam, gdy już wszystkim powiedziałam, gdy wszyscy to przyjęli fajnie, no to już się cieszyłam. Wiktoria mi tutaj dzisiaj szaleje. <laughs> Drugie pytanie. Jak powiedziałaś tatusiowi? No więc tatuś był przy mnie, gdy robiłam test i w sumie to było tak, że gdy zobaczyłam dwie kreski, od razu mu powiedziałam, że wynik jest pozytywny.
Czy czekałaś 3 miesiące,
Więc nic szczególnego, żeby ogłosić swoją ciążę. Więc nie czekałam. Ja rodzinie powiedziałam praktycznie od razu, gdy się dowiedziałam. Jedynie w pracy powiedziałam jakoś tak później, bo bałam się powiedzieć im, czy mnie nie zwolnią i tak dalej. No ale wszyscy przyjęli to bardzo dobrze. Pytanie czwarte. Czy jest to twoja pierwsza ciąża? Tak, to była moja pierwsza ciąża. Piąte pytanie. Czy chcesz więcej dzieci po tym? Tak, chcę więcej dzieci. Chciałabym mieć dwójkę lub trójkę dzieci. No ale chciałabym, żeby między Wiktorią a następnym dzieckiem było jakieś 4 lata różnicy mniej więcej, albo może nawet i 5, ale zobaczymy, jak to się potoczy wszystko. No i musimy oczywiście, wiadomo, przemyśleć. Kolejna ciąża będzie na pewno bardziej przemyślana, chociaż przynajmniej chciałabym, żeby była, no ale tak jak mówię, zobaczymy. Czy dowiedziałaś się, jaka jest płeć dziecka?
Więc tak, my się dowiedzieliśmy jakoś w 20 chyba tygodniu, coś takiego około 20 tygodnia. I to było tak, że ja tak za bardzo nie chciałam wiedzieć na początku, jaka jest płeć. Potem trochę mnie chłopak do tego przekonał, że po prostu wiedzieć właśnie, czy to chłopiec, czy dziewczynka. No i tak właśnie się od słowa do słowa tak porozmawialiśmy, no i się dogadaliśmy tak, że chcemy znać płeć. Czy chcesz dziewczynkę, czy chłopczyka? Ja w sumie chyba jak byłam w ciąży, nie myślałam w sumie o tym, czy chcę chłopczyka, czy dziewczynkę i tak dalej. Tylko dla mnie było ważniejsze, żeby dziecko było zdrowe. Wiadomo, zawsze jest tak, że kiedyś jeszcze nawet nigdy nie myślałam o dzieciach, tak sobie myślałam, o, jak chciałam mieć dziewczynkę, bo mogła ją stroić i tak dalej, i tak dalej. Ale już jak byłam w ciąży, to w sumie chyba nawet bardziej chciałam mieć chłopca, bo tak sobie pomyślałam, że chłopiec pierwsze dziecko chłopiec, to tak fajnie, wiecie, syn, potem jest przykładem dla następnych dzieci i tak dalej. Co nie oznacza, że nie cieszyłam się z dziewczynki, oczywiście bardzo się cieszyłam. Tak jak mówię, było dla mnie to bez znaczenia. Najważniejsze było dla mnie, żeby dziecko było zdrowe. Ósme pytanie. Czy masz wybrane imiona i jaka jest historia się kryje za tymi imionami? Więc my dla dziewczynki mieliśmy już od początku wybrane Wiktorię. I to imię wybrał mój chłopak. Jeszcze gdy nie myśleliśmy nawet jeszcze o dzieciach, to on mówił, że jeżeli będzie mieć dziewczynkę, to właśnie będzie to na pewno Wiktoria. Od początku już wiedziałam, że jeżeli będziemy mieć kiedyś dzieci, to będzie na pewno dziewczynka Wiktoria. A dla chłopczyka mieliśmy wybrane dwa imiona, Kacper lub Mikołaj. Dla mnie bardziej podobało się Kacper, dla Marcina, dla mojego chłopaka Mikołaj. Następne pytanie. Dziewiąte, najlepsza część bycia w ciąży i najgorsza część bycia w ciąży. Więc jak dla mnie najlepszą częścią bycia w ciąży było to, że mogłam czuć ruchy dziecka. W ogóle sam fakt chyba bycia w ciąży jest taki wspaniały. To, że mamy tą świadomość, że ktoś rośnie tam w naszym brzuszku, nosimy kogoś pod naszym sercem, to jest naprawdę wspaniałe. Gorsza część bycia w ciąży to chyba jak u mnie to były mdłości i zgaga. Po prostu już pod koniec ciąży miałam naprawdę tego wszystkiego. A najgorszą częścią bycia w ciąży, jak dla mnie, były mdłości i zgaga.
Wszystkiego dość.
Niestety moja ciąża była taka, że przez całe 9 miesięcy miałam mdłości, wymiotowałam, to było naprawdę straszne. A zgaga pojawiła się praktycznie już pod koniec ciąży i to też było naprawdę koszmarne.
Dziewiąte pytanie. Jaki jest Twój plan porodu? No tak więc mój plan porodu był taki, żeby jak najmniej leżeć po prostu. Chciałam podczas skurczy móc chodzić, móc skakać na piłce i tak dalej. Jednak niestety, tak jak mówiły mi różne osoby, że zazwyczaj jest tak, że planujemy sobie jakoś ten poród, a zawsze wychodzi odwrotnie, więc u mnie to tak akurat było, że zaplanowałam sobie właśnie tak jak mówię, żeby nie leżeć, ale leżałam praktycznie ciągle, bo miałam poród wywoływany, co potem wszystko się skończyło cesarką. Czy będziesz karmić piersią? Tak, karmię piersią już prawie rok. <clears throat> Czy planujesz iść do pracy, czy będziesz mamą siedzącą w domu? Ja jak na razie jestem mamą siedzącą w domu, chociaż powiem szczerze, że gdy zaszłam w ciążę, myślałam, że będzie tak, że będę pracować, potem urodzę, po pół roku mniej więcej pójdę do pracy z powrotem. Jednak ułożyło się inaczej. No i siedzę na razie w domu. Mam nadzieję, że za jakiś czas wrócę do pracy. Zobaczymy. Czy będziesz robiła, 13. pytanie, czy będziesz robiła swoje własne jedzenie dla dziecka? Więc na początku oczywiście jedynym jedzeniem dla dziecka było mleczko, potem gdy wprowadzałam posiłki takie stałe, normalne, na początku kupowałam tylko słoiczki, bo uważam, że jest naprawdę bardzo dobre wyjście, bo jeżeli nawet kupimy jakieś jabłuszko, czy marchewkę, czy cokolwiek w sklepie, też nie wiemy, znaczy też, no nie wiemy po prostu z jakiej to jest uprawy, czy to jest zdrowe na pewno i tak dalej. A mi się wydaje, że te słoiczki są naprawdę testowane. Są naprawdę testowane i są naprawdę zdrowe dla naszych dzieci.
14.
Pytanie. Czy masz jakieś pomysły na urządzanie pokoju dziecka, jakieś motywy? Więc do tej pory Wiktoria nie miała swojego pokoju. Słucham. Więc Wiktoria do tej pory nie miała swojego pokoju. Spała z nami w pokoju, nawet z nami w łóżku. I dopiero od niedawna, znaczy już niedługo, o tak może powiem, Wiktoria będzie mieć swój pokój, bo niedługo wracamy już do Anglii. I takim jedynym pomysłem jak na razie są to sowy. Bardzo lubię taki motyw właśnie sowy. Na pewno będą to jakieś naklejki, jakieś kwiatuszki. Chciałabym, żeby ten pokój był naprawdę taki dziecięcy. Nie będę tam wymyślać z jakimiś bardzo stylowymi rzeczami, bo mi osobiście tak nie bardzo się podoba takie coś. No ale każdy ma swój gust. Mi bardzo podobają się takie naprawdę dziecięce pokoje. Takie, wiecie, z zabawkami, naprawdę taki, no taki po prostu dziecięcy pokój. Więc tak, to było ostatnie pytanie.
To było ostatnie pytanie i zapraszam wszystkich do robienia tego tagu. Mi się on osobiście bardzo, bardzo, bardzo podoba. Słucham, a zobacz, kto tam jest. No więc to było ostatnie pytanie i zapraszam wszystkich do robienia tego tagu. Mi się on osobiście bardzo, bardzo podoba. Mam nadzieję, że Wam też się spodobał. No i tak jak mówię, zapraszam wszystkich. To ja już kończę. Buziaczki, pa pa!